Były odwiercane dwa piezometry. To są takie otwory, których jest sześć na całej, na obwodzie na wałach. Dwa były w złym stanie, więc mieliśmy po prostu obowiązek, żeby wykonać nowe piezometry. Te otwory mają za zadanie sprawdzanie stanu szczelności wałów. Na ile wał przepuszcza wodę przez swoją konstrukcję, na ile on jest szczelny. Więc są potrzebne do takiego badania bieżącego przez cały rok monitorowania szczelności wałów i z tego też wyciąga się wnioski oczywiście podczas przeglądów, które są robione corocznie. Jeden przegląd corocznie jest robiony z udziałem fachowców i co pięć lat jest kompleksowy przegląd zapory robiony. W wyniku tego pięcioletniego przeglądu, który był zrobiony, wykonany w czerwcu, okazało się, że wały są jednak, nadają się do remontu. Wojewódzki Inspektor Nadzoru Budowlanego nakazał nam wykonać ekspertyzę. Ta ekspertyza to już będzie poważne badanie, w którym nawet nurkowie będą brać udział, żeby sprawdzić stan wałów od samego dna, stan zapory i pewnie to dopiero nam pokaże, jaka skala remontów czeka ten zbiornik. Na pewno to będzie znacząca skala, jeżeli chodzi o środki finansowe, no i, i oczywiście również technologicznie znacząca w najbliższych pewnie dwóch, trzech latach do wykonania.
Już w związku z tym stanem wałów została obniżona tutaj woda w zbiorniku?
Tak, decyzją Wojewódzkiego Inspektora Nadzoru Budowlanego obniżyliśmy wodę w zbiorniku o siedemdziesiąt centymetrów.
Chociaż wały nie są w najlepszym stanie, nie ma takiego zagrożenia, że nastąpi ich przerwanie na przykład.
Gdyby nie było zagrożenia, to Wojewódzki Inspektor Nadzoru Budowlanego nie wydałby takich decyzji. Więc stąd jest obniżenie poziomu wody do siedemdziesięciu, o siedemdziesiąt centymetrów. Więc oczywiście można mówić, że to jest jakaś być może niewielkie prawdopodobieństwo, niemniej jednak ocena ekspertów jest taka, że to takie zagrożenie się pojawia i musimy robić wszystko, żeby nie dopuścić oczywiście do jakiejś skrajnej sytuacji, więc no, potrzeba to po prostu wyremontować.